Cześć, witajcie. Do oferty wjeżdża Toyota Verso 2014 rok. Wersja, jak widać, po faceliftingu. Silnik 1.8 benzyna. Przebieg 140 parę tysięcy kilometrów. Samochód bezwypadkowy, od nowości użytkowany przez jednego właściciela. Odkupiony spod salonu Toyoty, gdzie została zostawiona w rozliczeniu. Auto w pełni bezwypadkowe, żaden element nie był powtórnie lakierowany. Piękny lakier. W zasadzie ciężko określić jego barwę w zależności od tego, jak pada słońce. Spróbuję Wam to za chwileczkę pokazać. Z daleka wydaje się czarny, z bliska zielony, w dokumentacji jako granatowy. Ogólnie bardzo, bardzo, bardzo ładna barwa. Co tutaj mamy z wyposażenia? Mamy dach panoramiczny, mamy Webasto, mamy kamerę cofania, mamy podgrzewane fotele, mamy tempomat, nawigację, 4 elektryczne szyby, lusterka składane elektryczne, jak widać. Od razu muszę się poprawić. Przebieg to 120 tysięcy, nie 140. Przyjechało tych Toyota teraz 6 i czasami się człowiek gubi. Zobaczcie, jak wygląda środek. Nic nie jest poprzecierane, zniszczone. Bardzo ładny stan samochodu. W ofercie będzie niedługo też takie Verso z przebiegiem 90 parę tysięcy, wersja 7-osobowa. Ale to jest kwestia przyszłości. Na razie mamy tą gotową. Zaraz Wam pokażę dokumentację. Książka serwisowa Vaso prowadzona. Ostatni wpis, 22 rok, 95 tysięcy. Dekra niemiecka, jak widać, 113 tysięcy w zeszłym roku. Wszystko się tutaj zgadza.
Akurat zaszło słońce. Nie, nie uda się. Niestety z telefonu się nie uda pokazać tego ziarna. No ale zapraszam do obejrzenia na żywo.